Hejo, witam wszystkich. Chciałem wam zaprezentować nowe ćwiczenie i podziękować za polubienia. Teraz będzie ćwiczenie z gumą. No to jest taka guma, nie wiem, o obciążeniu bodajże chyba pięć, może sześć, siedem kilo. No coś takiego, nie? Jedzie, jestem amatorem, dopiero z- zaczynam, więc nie będę wam uściślał tego, tak? A ćwiczenie polega na tym, że zakłada się gumę w taki sposób za plecy i się odpychamy. Ja robię tak, ja robię tak piętnaście razy po cztery serie. Więc zrobię wam pierwszą serię, żeby was jakoś zachęcić do tego i może spróbujecie, no nie wiem, tak? I tak, teraz, o, nie widać mnie, sorry, to są wszystko amatorskie nagrania, niestety. Tak, i tak. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Tak. To jest takie ćwiczenie, które zobaczyłem gdzieś tam w internecie, na YouTubie oczywiście, tak? I to jest na klatkę piersiową. Polecam, bo nie, nie jest ciężkie. Można powiedzieć tak, każdy powinien to wykonać. Ej, trzymajcie się i pamiętajcie, sport to zdrowie, każdy ruch to jest ćwiczenie, tak? Więc lepiej moim zdaniem coś zrobić, niż przeleżeć na łóżku, bo to jest czas stracony według mnie. Te, cześć, trzymajcie się, pozdro!